Więc proszę mi wybaczyć, jeśli, jeśli będą jakieś potknięcia. Szanowni Państwo, Karol Wojtyła w Stanisławie napisał: był człowiek, poprzez którego ziemia ujrzała, że jest związana z niebem. Był taki człowiek, byli ludzie i ciągle tacy są. Poprzez nich ziemia widzi siebie w sakramencie nowego istnienia. Spotykamy się dzisiaj po raz pierwszy, aby zaprezentować Państwu nową odsłonę Prawa i Sprawiedliwości w powiecie bytowskim. Wybory samorządowe to jedno z najważniejszych wydarzeń dla lokalnej społeczności. Dlatego postanowiliśmy wspólnie połączyć różne środowiska prawicowe, aby wygrać wybory samorządowe. Profesor, wśród nas są przedstawiciele i Polski Razem Jarosława Gowina, i Polska jest Najważniejsza, i klubu Gazety Polskiej, no i oczywiście lider Prawa i Sprawiedliwości. Profesor Tadeusz Kotarbiński, filozof, twórca reizmu i prakseologii, traktatu o, o dobrej pracy, tak? Yy, poetycko napisał: konduktor bacznie sprawdza bilet pasażera. Na, pasażer, na konduktora bacznie kontroler spoziera. Słowem, każdy nad sobą ma stróża satrapę. Nie sposób więc przez życie przejechać na gapę. A razem postanowiliśmy nie jechać na gapę. Razem postanowili, ustaliliśmy, że w Bytowie i w powiecie bytowskim nadszedł czas na zmiany. Teraz prosimy Państwa o możliwość zrobienia zdjęcia. Jerzy Barzowski, kandydat na burmistrza Bytowa i radnego Sejmiku Województwa Pomorskiego. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym był jednym z pierwszych działaczy tworzącym nowe związki zawodowe N S Z Z Solidarność i wybranym przewodniczącym tego związku. W okresie stanu wojennego działał w podziemiu, organizując między innymi druk i kolportaż ulotek i gazetek lokalnych. Do dziś jest członkiem N S Z Z Solidarność. Działa w Ochotniczej Straży Pożarnej. Był działaczem sportowym w klubie M L K S Baszta Bytów. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesiąt cztery członek zarządu miejskiego w Bytowie. Później wiceburmistrz miasta, a od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego do dwa tysiące drugiego roku burmistrz Bytowa. Jednocześnie pełnił funkcję posła na Sejm Rzeczypospolitej w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siódmy do dwa tysiące pierwszego.
Następnie był wiceburmistrzem miasta, a od dwa tysiące siódmego roku jest radnym Sejmiku Województwa Pomorskiego. Obecnie pełni funkcję przewodniczącego klubu PiS w Sejmiku i jest także członkiem dwóch komisji: Zdrowia, Polityki Społecznej i Rodziny oraz Komisji Samorządu i Bezpieczeństwa Publicznego. Jest również członkiem zarządu Powiatowego Prawa i Sprawiedliwości. Obecnie pełni funkcję przewodniczącego Bytowskiego Komitetu Prawo i Sprawiedliwość. Anna Gańska-Lipińska. Środowisko Polska jest najważniejsza. Ma wykształcenie wyższe, pedagogika opiekuńczo-wychowawcza oraz zarządzanie placówką oświatową. Ukończyła kursy, kursy związane z terapią i edukacją dzieci z zaburzeniami rozwoju. Uczestniczy w pozyskiwaniu środków dla organizacji pozarządowych. Obecnie jest nauczycielką w Bytowskiej Szkole Podstawowej. Wychowuje dwoje dzieci. Paulina obecnie studiuje iranistykę na Uniwersytecie Jagiellońskim, zaś Paweł prawo w Wyższej Szkole Administracji i Biznesu w Gdyni. Leszek Szymczak. Środowisko Polska Razem Jarosława Gowina. Pełni funkcję dyrektora Ośrodka Kształcenia Zawodowego w Bytowie. Były dziennikarz i wydawca Gazety Bytowskiej, a do niedawna felietonista Dziennika Bałtyckiego. W latach dwa tysiące czwarty do dwa tysiące dziesiątego zarządzał największą gazetą internetową w powiecie bytowskim. Ukończył geografię ekonomiczną na Uniwersytecie Gdańskim. Później studia podyplomowe związane z zarządzaniem zasobami ludzkimi oraz komunikacją i kierowaniem wizerunku medialnego.
Szanowni Państwo, ja sobie pozwolę przedstawić pana Grzegorza Żołądkiewicza, ponieważ znamy się od długiego czasu. Chciałabym powiedzieć, że jest to człowiek bardzo prawy i szanowany w Bytowie. Jest przedstawicielem środowiska Gazety Polskiej. Ma pięćdziesiąt sześć lat, pochodzi z Morąga, ale do Bytowa przyjechał za żoną. Z zawodu jest inżynierem mechanikiem. Pracował przed laty między innymi jako pedagog wychowawca w domu dziecka. Dziś jest konstruktorem w zakładzie metalowym. Wspólnie z żoną wychowali dwoje dzieci. Wcześniej był członkiem zarządu Stowarzyszenia Rodzin Katolickich. Dziś pełni funkcję wiceprzewodniczącego Klubu Gazety Polskiej.
Dziękuję.
Wszystko i teraz
Teraz może jakieś dwa, trzy krótkie pytania, jeśli Państwo sobie życzą.
Wiemy, czy chcemy iść po władzę, tak, w Bytowie. E, moglibyście Państwo to rozwinąć? Liczycie na e, e, sukces wyborczy, samodzielny sukces wyborczy. Chciałem, żebyście Państwo powiedzieli o ewentualnej swojej zdolności koalicyjnej, z kim możecie zawierać sojusze w Bytowie czy w powiecie bytowskim, z kim na pewno nie. To na razie te dwa pytania na początek.
W Polsce były różne możliwe koalicje i nie wykluczamy żadnych, choć z względów oczywistych najtrudniej byłoby nam z obecnie rządzącą ekipą Platformy Obywatelskiej, ale definitywnie wykluczać niczego nie można, ponieważ władza musi być sprawowana. Jeżeli będziemy mieli taką możliwość, to i takiego scenariusza nie wykluczamy, ale to będzie najtrudniejsze.
Łukasz Bojke z Dziennika Bałtyckiego. Jakie zmiany, panie burmistrzu, jeżeli, panie burmistrzu, jakie zmiany, jeżeli uda się tak wygrać wybory i, i zdobyć fotel burmistrza? Podstawowe rzeczy na samym początku.
To może na, na, na...
Czas, samo hasło jest czas na zmiany.
Plan, jaki plan?
Te zmiany, program będziemy prezentować w następnych konferencjach, na które będziemy Państwa zapraszać.
Związane właśnie z, z partią Jarosława Gowina, z, z, z środowiska byłego P J N-u, wspierają y, Prawo i Sprawiedliwość i naszym kandydatem wspólnym jest pan Jerzy Barzowski.
Mierzymy bardzo wysoko. Naprawdę uważamy, że jesteśmy w stanie to osiągnąć przy pozytywnej kampanii, którą chcemy prowadzić. Będziemy prowadzić pozytywną kampanię, nie zostawiając oczywiście tych rzeczy, które uważamy, trzeba pokazać jako błędy.
Czy będą jakieś,
Dlatego szeroka współpraca różnych środowisk prawicowych, jak wspomniałem.
czy będą jakieś pierwsze decyzje po tym, jak osiągniecie sukces?
Wiecie Państwo, każdy pewnie oczekiwałby tych personalnych.
To się dowie po wyborach.
Te, te rzeczy będą, ale jedną z pierwszych decyzji, myślę, jeżeli będziemy mieli możliwość sprawowania władzy, będzie coś, co się należy jednemu człowiekowi, który niestety już nie żyje, panu Fijałkowskiemu, twórcy pierwszego samorządu, i będziemy chcieli go godnie uhonorować. Nie mamy tu jeszcze do końca sprecyzowanych pomysłów, ale uważamy, że ten człowiek, który, a mi to dane było z nim współpracować, więc myślę, że mogę powiedzieć, że należy mu się jakieś godne miejsce w historii.
Rondo?
Niczego nie będziemy deklarować, to będzie zależało oczywiście nie tylko od, od Barzowskiego czy od PiSu, ale od wielu, to musi być, a przede wszystkim, co najważniejsze, chcę powiedzieć, najpierw musimy taką kwestię uzgodnić z rodziną, bo rodzina tutaj będzie miała decydujący głos, czy sobie tego będzie życzyła, ale ja uważam, bo dane mi było z panem Michałem współpracować w latach dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt cztery i znam jego zasługi dla rozwoju miasta i należy mu się jakieś uczenie jego zasług dla rozwoju samorządu Bytowie.
Ja, użył pan takiego sformułowania pozytywna kampania wyborcza, tak? Co rozumie pan przez ten termin?
Szarnowicz.
Gdyby mógłby pan troszeczkę rozwinąć, bo mnie zafrapowało.
No,
Nie ukrywam. Pozytywna kampania wyborcza. Czyli co, nie będzie agresywna?
pozytywna to, to jest, nie będzie agresywna w takim rozumieniu, że nie będziemy tylko chcieli patrzeć do tyłu, co, co jest złe, co złego. Natomiast na bazie tej pozytywnej kampanii, o której się dowiecie Państwo, jakie to są elementy tej pozytywnej kampanii, będziemy podawać przykłady, które należy nam naszym zdaniem poprawić i pokazując pewien kontrast. Więc to ma być pozytywna Odniesienie się do tych problemów społecznych, które są przed mieszkańcami Bytowa, a ich jest mnóstwo.
Ja spytałam akurat o ten profil, bo, ponieważ dzisiaj wypatrzyłam tam e, informację e, taką odwołującą się do ataków personalnych na rodzinę burmistrza Syrki. I dlatego pytam o tą e, pozytywną e, kampanię wyborczą.
Mhm. Mhm.
Czy to tak?
Mhm.
Pozytywna będzie z pewnością przez nas tutaj, natomiast wszystkich internautów, którzy tam będą, no to nie jest tak, że będziemy to wszystko kontrolować i, i, i no, cenzurować.
Mhm. Publikować, tak.
Tak, tak nie będzie z pewnością.
To są też sprawy, które bulwersują mieszkańców. To nie jest tak, że my napiętnujemy jakąś rodzinę, kogokolwiek. Nie. Chodzi o to, że dostrzegamy te problemy, o których ludzie mówią. Dlatego dajemy ten sygnał, że widzimy, no i my tak, my tak nie będziemy postępować.
Co należy zmienić?
Dziękujemy bardzo.
To co, proszę Państwa, za tydzień o
Dziękuję serdecznie.
Zapraszamy
godzinie dziesiątej zapraszamy ponownie. Wtedy powiemy o programie, o, o, o listach, więcej
również we wtorek.
O liderach.
o kandydatach. Tak jest.
Chociaż troszeczkę zostaliśmy wprowadzeni w błąd w, w sensie informacji.
Nie, no jak błąd? Ale